No i... Ja tu właściwie nigdzie nie widzę jakiegokolwiek przejścia, mechanizmu. O. Wszędzie zielone, nic. Żadnej interakcji nie idzie zrobić. I powoli sobie stawiam sobie pytanie, czy czasami nie opuścili tamten most właśnie na samym początku. O właśnie, w tamtym kierunku. Czy oni czasami nie aktywowali ten most? Bo obecnie nie mam żadnego bladego pojęcia, co tu dalej zrobić. Tu jest wszystko zamknięte. Ta brama prawdopodobnie będzie, że tamten kamień właściwie tutaj mamy przyprowadzić. Tak pod koniec właśnie tej krainy, pod koniec właśnie tej naszej przygody w tej krainie, ale obecnie najlepszym pomysłem według mnie jest właśnie wrócenie się do tamtego mostu i zobaczyć, czy coś się tam właśnie ruszyło. Bo jak już wspominałem, naszym głównym celem jest właśnie ten kamień, tylko jak do jasnej cholery tam dostać się. Unterwerft die Frau und bringt sie an die Erdoberfläche findet. W sumie chwilka, chwilka, chwilka. Ja spróbuję jakąś interakcję zrobić z kobietami. Może coś to jeszcze da, jak już jesteśmy bliżej właśnie tych kobiet niż tamtego mostu, więc warto przynajmniej spróbować niż...
Richtet eure Schergen nicht gegen mich. Ich gehe nicht wieder zurück und wasche seine Socken.
O!
Ihr verursacht Unordnung.
Jezu, co one tu robią? A, w ten sposób, no. I to chyba były wszystkie kobiety na... Póki co, póki co. No dobrze. 14 sługusów właśnie już wróciło. A które, gdzie oni idą tak właściwie? 24.
Ich haue euch windelweich! Der Geruch kommt von ihm. Er ist unmenschlich, das sage ich euch.
Normalnie jaki korek tam. I wtedy nam jeszcze to pozostało tutaj.
Was habt ihr angestellt? Mein Mann schnarcht. Wenn ihr mich heimschickt, ersticke ich ihn mit einem Kissen.
No co te kobiety?
No, kobiety wróciły z powrotem na szczytnię.
Das war's, Herr. Ihr habt sie im Namen aller Männer unterworfen. Bald werden sie ihre bösen Gedanken vergessen und sich wieder etwas Hübsches, Knappes anziehen. Ich komme, Herrin. Der Tee ist fertig. Natürlich vergesse ich die Kekse nicht. Oh, Mist, hat das jemand gehört?
Nasz doradca najpierw mówi, przez właśnie nas udało nam się podporządkować wszystkim mężczyznom właśnie kobiety, ale później nasza właśnie metresa, kochanka właśnie chciała od niego herbatkę i do tego jeszcze ciasteczka, więc no. Kto komu się podporządkował, to jest kwestia sporna, ale przejdźmy do ważniejszych spraw. Czy ważniejszych chociaż cholera wie. No dobrze, ja widzę, że tutaj brakuje części. Ale my wiemy, gdzie jest ta część, gdyż ona tam obok właśnie tego nam potrzebnego artefaktu jest. Dobrze, teraz jeszcze tamtego trzeba załatwić. Efekty. Już myślałem, że efekty na niego nie działają. Ach, sługi się tam zbroją. W tle taka fajna, cięższa, już można by powiedzieć, muzyka. Znaczy się mój dzwonek, chwileczka. No dobrze, przyjaciółka dzwoniła, chciała tam parę informacji, chciała się dowiedzieć o paru rzeczach. No dobrze, no więc.
Gdzieś czterech zielonych uwzięło. A, tam jest dwóch, trzech. Szczenek. A, idzie już tamten.
Dort ist der Unterweltstein, Herr. Nehmt ihn schnell an euch, bevor diese Kreatur zurückkommt, von der die Frauen sprachen. Was eine Kreatur? Ich habe ein Gedächtnis wie ein Schaf. Vielleicht war es eine Pflanze oder eine Riesenbiene.
O Jezu. O kurczę, koncert metalu. No a nie czułem się jak na koncercie metalowym. <laughs> Je, nawet palce pokazał. O, nawet muzyka przyspieszyła. Tak to idzie grać, moi drodzy widzowie. Wybacz, chłopie, że dzięki za muzykę, ale... I nawet ani jeden sługa nie zginął. O, muzyka znów się spowolniła. O, a teraz naprawdę mam ochotę trochę na metalu. No dobrze. Nasz sługa tam tą jedną część dowiózł. Co to nam niby daje? Chwilka, najpierw chcę tutaj sobie porozglądać się. No i teraz ludzie do mnie dzwonią, chwileczkę. No dobrze, z powrotem jestem. To ma też swoje dobre i złe strony być bardzo dobrze poinformowaną osobą. Bo jestem naprawdę, w szkole jestem bardzo dobrze poinformowany o większości rzeczach. Więc Gdzie jeden zielony? Czemu oni walą na górę? A, bo tam są wrogowie. O! Dalej. Co oni tak drastycznie bronią? To nie jest film 300! Gdzie 300 Spartianów broni wąską przełęcz. No, jednego zielonego straciłem. Szkoda. Bo już tak blisko celu jesteśmy. A tam nie możemy wejść. Tu też powinna być istna skarbnica. A, nie aż taka wielka, ale w sumie jest. O, mały spadek FPS-ów. Ale już wszystko wróciło do normy. Ciągle jestem przy 40 FPS-ach.
Schnell! Fürst Ferdinand und seine Freunde versuchen, den Unterweltstein zu zerstören und die Kontrolle über die Unterwelt zu übernehmen.
Doradca szybko mówiąc, że ten Ferdynand ostatecznie, wychodzi na to, że on się nazywa Ferdynand, chciał jeszcze raz spróbować odzyskać właśnie tamten... Teraz giną wszyscy.
Ihr seid Herr über die Unterwelt von Himmelsspitze her. Jetzt zu diesen Frauen und zu knapper Kleidung.
No, doradca mówi, jesteśmy teraz władcami właśnie tego podziemia szczytu niebios i teraz przejdźmy do... Znaczy się, że on teraz przechodzi do krótkich spódniczek i no. I do Mädels. Also gehen wir mal weiter. Dobrze, dobrze, nie będę teraz mówić po niemiecku, bo i tak już... Bo właściwie dzisiaj jest niedziela, którego?
Unsere lieblichen Frauen sind zurück. Oh, danke, Herr.
Diesmal kümmern wir uns besser um sie. Die Sukkuben sind jetzt Geschichte.
No. Dzisiaj jest 15. Dzisiaj właściwie zuploadowałem pierwszy odcinek właśnie Zagrajmy w Overlord Raising Hell. Już zaraz wielki spam na temat dlaczego po niemiecku. Że niemiecki dubbing tutaj jest bez polskich napisów czy czegoś. No ja wiedziałem, że taka sytuacja będzie, ale smolić to mi chce się tak grać, więc... Tak się zastanawiam, dopiero 20 minuta jest, ale mi jakoś niezbyt chce się dalej grać w Overlorda. I właśnie nie chciałbym zaraz rozpoczynać kolejnego podziemia. Bo jeszcze dwa podziemia zostały, czyli w sumie 4 odcinki, bo tak wychodzi właśnie, że dwa odcinki na jedno podziemie. Więc myślę, że przy tej dzisiejszej 20 minucie robię pauzę, więc... Chociaż nie wiem, czy to 20 minuta, bo jak teraz ludzie dzwonili, to mi trochę, albo trochę za dużo, albo za mało i cholera wie. No dobrze, póki co tutaj cut, więc na razie.